Cześć, Łukasz w firmie Rachwał Wszystko do Mebli. Wraz z nadejściem wiosny rozpoczynamy nasz cykl spotkań z fachowcami. Dzisiaj znajdujemy się w Wielkopolsce, w firmie PEKA, która zaprezentuje Wam wiele rozwiązań do garderób oraz i kuchni, których jeszcze nie znaliśmy. Chodźcie zobaczyć ze mną, jak to wygląda.
Witajcie, jestem Anita, w firmie PEKA kieruję działem marketingu. Dziś gościmy Was w siedzibie firmy, gdzie działamy od ponad 26 lat.
Anita, czym zajmujecie się w firmie PEKA?
Dostarczamy ergonomiczne, nowoczesne rozwiązania po to, żeby funkcjonowanie w kuchni, a właściwie nie tylko w kuchni, bo mamy rozwiązania do całych wnętrz, stało się przyjemniejsze. Stale poszukujemy funkcjonalnych rozwiązań i wprowadzamy je do oferty. Dlatego nasza propozycja to kompozycja kilku zachodnioeuropejskich marek.
Czy pokażesz nam te marki?
Oczywiście, zapraszam do showroomu. To apartament pokazowy, otwarty dla projektantów i stolarzy, gdzie mogą zapraszać swoich klientów i pokazywać im nasze rozwiązania, a właściwie je przetestować.
Czyli mogę przyprowadzić klienta mojej hurtowni, który ma niezdecydowanego klienta ze swoim projektem, żeby dobrać odpowiednie systemy do wnętrz.
Oczywiście my chętnie doradzimy. Organizujemy też tutaj spotkania branżowe. Wiem, że niedawno już uczestniczyliście w jednym takim.
Tak, byli moi pracownicy wraz ze swoimi klientami i byli bardzo zadowoleni.
Dlatego zapraszamy serdecznie na kolejną edycję.
Dzięki bardzo.
Cześć, Łukaszu.
Cześć.
Nazywam się Magda Tomkiewicz, jestem kierowniczką działu handlowego w PEKA. Pokażę Ci nasze najważniejsze produkty.
Ja bym chciał też, żebyś pokazała to, co my najczęściej zamawiamy.
Tak, to będą trzy grupy produktowe, między innymi półki Le Mans i chyba takie też masz u siebie w domu.
Tak, użytkuję. Chyba mamy podobną, także pokaż naszym klientom.
Pokażę, na czym polega działanie Le Mansa. Jest to rozwiązanie do szafki narożnej, czyli jeśli chcemy w tej szafce przechowywać garnki czy okrągłe naczynia, to jest to idealne rozwiązanie. Największą funkcją, najważniejszą jest to, że możemy tą półkę wysunąć niezależnie z szafki, każdą półkę osobno. Dzięki temu możemy bardzo wygodnie ustawiać naczynia o różnych kształtach i wielkości i dopasować Wielkość półki do przechowywanych produktów. I wsuwamy sobie bardzo płynnie i lekko do środka szafki. Półki mogą być wyposażone w hamulec, ale nie jest to konieczne. Półka i tak działa bardzo płynnie i lekko. Myślę, że jest też bardzo popularna dzięki niezawodności działania. Jest to proste rozwiązanie i dzięki temu też bardzo niezawodne.
Zauważyłem też, że każda półka ma matę antypoślizgową.
Tak, to jest dobry, dobry moment, żeby pokazać, na czym polega antypoślizg. Na tym koszyku pokazujemy, stawiam filiżankę i widzimy, że dopiero przy bardzo mocnym przechyleniu filiżanka się przewraca. Chodzi o to, żeby przechowywane naczynia nie hałasowały, nie jeździły nam po powierzchni Lamansa.
Mam małe dzieci i często zamykają z impetem i zazwyczaj nic tam się nie przewraca. No chyba że się bardzo zdenerwują, no to już żadna mata nie wygra z paluszkiem.
Tak. Kolejną grupą produktów są karga wysokie. Najważniejszym jest cargo dispensa. Tak jak tutaj widać, jest to akurat wąska szafka o szerokości 20 cm, która nam bardzo ładnie wypełnia przestrzeń. Karga wysokie pełnią funkcję spiżarni, czyli możesz tu przechowywać różne produkty, które zawsze masz pod ręką w czasie gotowania. I jeden ruch ręki i wysuwam wszystko na zewnątrz. Jeden rzut oka i widzę wszystkie produkty, które przechowuję w tej szafce. Karga dyspensa mają tą też korzyść, tą funkcję dodatkową, która polega na tym, na wykorzystaniu różnego rodzaju półek, czyli możemy dopasować kolor czy wzór, design karga do stylu kuchni. To jest akurat cargo z antracytowymi, takimi prostymi w formie koszykami. One się świetnie wpisują w kuchnię nowoczesną czy loftową. Listwy korytkowe w wydaniu pionowym pozwalają otworzyć fronty szafek bezuchwytowych. Widzimy tutaj tandem, nasz produkt najbardziej wow. Jest to system przypominający w działaniu lodówkę.
Przednie koszyki otwierają się razem z frontem. Kosze wewnętrzne wysuwają się do przodu w momencie otwierania. Dzięki temu widzimy całą zawartość szafki przy jednym otwarciu. Tutaj widzimy zastosowanie listew korytkowych poziomych na wyspie z widocznymi narożnikami w tym samym kolorze co listwy. Listwy poziome podblatowe pozwalają otwierać karga, na przykład takie jak Pinello. Jest to cargo z prowadnicami po przekątnej, w wykończeniu metalowym lub z drewnem. Ta wersja z takim dodatkowym uchwytem na deski do krojenia. Oprócz widocznej na ekspozycji wersji Pinello Board, czyli z uchwytem na deski do krojenia, jest jeszcze wersja dwupółkowa, najbardziej popularna w szerokości 15, 20 i 30 oraz wersja z wieszakiem na ręczniki.
Anita, widziałem wiele produktów firmy PEKI, naprawdę wyglądały oszałamiająco, ale na początku wspominałaś, że dystrybuujecie też inne marki i chciałbym jakoś dzisiaj zobaczyć i pokazać naszym klientom.
Jak na razie widziałeś produkty dwóch naszych głównych dostawców, marki PEKA szwajcarskiej oraz niemieckiej marki Kesseböhmer. Firmy te ściśle ze sobą współpracują, ale zapraszam Cię do Pawła, który opowie Ci o kolejnej marce Grass.
O, cześć Paweł.
Cześć.
Drodzy widzowie, Pawła możecie spotkać u nas w hurtowni, bo jest przedstawicielem firmy PEKA na nasz region. I Paweł, widzę, że stoisz przy ekspozytorze firmy Grass. Ja tą firmę znam, kojarzę, ale do końca tak jakby nie wiem, czym się wyróżnia na przykład na tle konkurencji, więc chętnie bym posłuchał.
Łukasz, w dwóch słowach, Grass jest producentem austriackim. Czym się wyróżnia ten produkt? To jest system Nova Plus Scala. Wyróżnia się moim zdaniem jakością do ceny. Czyli mamy szufladę, która bardzo ładnie pracuje w każdym zakresie, delikatnie, lekko. Boki szuflady są proste. Prowadnica jest 40 kg lub 70, możemy sobie wybrać. Z fajnych rzeczy dla stolarzy na pewno system demontażu frontu bez narzędzi. To, że mogę nim regulować również bez narzędzi. W ten sposób. A także dla bardziej wymagających klientów miejsce na własną personalizację produktu. Także szeroka dostępność kolorów w wysokości, bo jest aż 5 boczków. Wygląda to w ten sposób. Jest też system Crystal, czyli Crystal Plus, czyli szuflada z bokami szklanymi.
Wiele produktów, które dzisiaj zobaczyłem i zastanawiam się, czy wy macie to wszystko tutaj na magazynie?
Wszystko mamy na magazynie. Zapraszam Cię, zobaczysz, jak to wygląda.
Nie mogę się doczekać.
Chodźmy.
Paweł, czy to jest dział sprzedaży?
Tak, dokładnie. Tutaj pierwsza z prawej koleżanka Aneta obsługuje wasze zamówienia.
No chętnie poznam. Cześć, Łukasz, miło mi. Aneta, powiedz mi, jak to się dzieje, że zamówienia, które zamawiamy dzień wcześniej, są już nazajutrz u nas? Paweł coś wspominał, że jakiś magiczny opis jest w mailu, także może nam przybliżysz i naszym klientom, jak to właśnie wygląda.
Magiczny opis to pilne. Ale z reguły dzięki temu, że przez system wpadają zamówienia, no to już jest z automatu, tak? I widzimy, i kiedy wysłać. Jeżeli jeszcze zadzwonicie do nas i mówicie, kurczę, potrzeba, no to wtedy wysyłamy od razu.
Bo nasi klienci są traktowani priorytetowo i zazwyczaj napominają albo bardzo im się śpieszy i właśnie dlatego też współpraca z wami jest taka dobra, że możemy zawsze liczyć na wasze wsparcie.
Oczywiście, bo mamy też własnych klientów.
Bardzo mi miło.
Łukasz, zapraszam Cię teraz, zobaczysz pekę od kuchni, jak wygląda nasz magazyn, ale zanim wejdziemy, dla bezpieczeństwa.
Moje ulubione kaski zawsze mi pasują. Ładne we wszystkim ładnie.
Łukasz, tak jak widzisz, nasz magazyn się składa w tej części z trzech segmentów, ma około 5000 m2. Na tej części są produkty, które nam najczęściej rotują, tak żeby panowie mieli szybki do nich dostęp. I potem w następnych sekcjach kompletujemy zamówienie, dany produkt do linii, który zamawiacie. Tu jest wysyłka drobnych zamówień, na większe zamówienia przejdziemy dalej na owijarce. Zobacz, Łukasz, chciałem Ci pokazać, zwróć uwagę, każdy produkt jest oklejony kodem, opisem, żebyście na hurtowni od razu wiedzieli, dla kogo to jest towar.
O, tak ciekawe. Paweł, czy to są lemanse, które są przygotowane naszej firmy?
Między innymi wersje malowane proszkowo, wersje chromowane. Zapraszam Cię, zobaczysz, gdzie jest główny zapas naszego towaru.
Jesteśmy na wysokim magazynie. Tu jest nasz główny zapas.
Jak powiedział klasyk, macie rozmach.
Wiesz co, dzięki temu magazynowi podczas COVID-u praktycznie każdy towar mieliśmy od ręki. I też dzięki temu, że nasi producenci produkują w Europie, nie było problemu z dostępnością.
Zawsze chciałem mieć taki pojazd.
Łukasz, tak jak Magda Ci wspominała o listwach korytkowych na ekspozycji, opowiadała o nich, tak tutaj mamy stanowisko, gdzie kolega docina na odpowiedni wymiar według życzeń klienta. Są odcinki 2,5 metrowe, 5-metrowe odcinki przychodzą w skrzyniach. Widzimy na górze i widzimy w tej części magazynu.
Czyli zamawiam sobie 2,5 metrową, wy lub 5, wy ze sztangi tniecie, pakujecie i wysyłacie do Rachwała na ulicę Kijowską 50 w Bydgoszczy bądź w Brodnicy na Podgórną 63E.
5. Dokładnie tak.
Widzisz, Paweł, tutaj rozmawialiśmy w dziale sprzedaży o towarze i widzę, że nasi chyba znowu opisali pilne, bo stoi paleta z naszym towarem.
Dokładnie tak. Jest gotowa do wysyłki. Na tym kończymy naszą przygodę.
Widzę, że pan kurier też już jest, więc wszystko działa ekspresowo. Tak jak zawsze z firmą PEKA.
Łukaszu, jak Ci się u nas podobało?
Wizyta bardzo, jak najbardziej na plus. To, co widziałem jakby w katalogu, mogłem zobaczyć na żywo i mam nadzieję, że nasi klienci po obejrzeniu tego filmu skorzystają z zaproszenia i Was odwiedzą i jeszcze więcej produktów firmy PEKA oraz waszych, które dystrybuujecie, będzie używane w kuchniach, jak i w garderobach.
Tak, bo to bardzo ważne, żeby doświadczyć tych systemów, jak działają, żeby pootwierać szafki i przekonać się, które systemy będą u klienta najlepiej się sprawdzały.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie i mam nadzieję, że to nie ostatnia moja wizyta.
Dzięki, bardzo miło było Was gościć.
Tak jak mówiłaś, się rozwijacie, więc może będziecie mieli kolejne nowe produkty, które również pokażemy. Drodzy klienci, dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, miły komentarz też będzie fajny i oczywiście udostępnienie odcinka. A ja z mojej strony obiecuję, że wraz z Szymonem będziemy odwiedzać kolejne firmy i nagrywać dla Was ciekawe ujęcia. Dzięki, do zobaczenia.